T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Rzeczywiście sytuacja w rolnictwie, a także w innych obszarach działalności, no nie należy do łatwych. Ale to, że akurat przedstawiciele poprzedniej koalicji rządzącej, dzisiaj opozycji, występują i rozdzierają szaty, no to jest trochę dziwne. Szanowni Państwo, my przypominamy tutaj wam, bo o gospodarstwie trzeba patrzeć jako, jako rachunku ciągnionym. To się wszystko odkłada, proszę Państwa, bądź traci. Wy, kiedy wy rządziliście, a rządziliście długo, jako postkomuniści, jako postkomuniści z postkomunistami, około piętnaście siedemnaście lat. I proszę Państwa, za waszych czasów, za waszych czasów wypłukiwano zasoby z polskiej wsi. Dzisiaj rząd Prawa i Sprawiedliwości u, z powrotem wraca zasoby na polską wieś. I nie dziwcie się i wyśmiejecie się z tego, że są emerytury, że są, proszę Państwa, że są, że są inwestycje potężne na polskiej wsi, bo dlatego, że trzeba zwrócić zapasy, zasoby polskiej wsi. I proszę Państwa, tym się różnimy, Prawo i Sprawiedliwość od was, że Prawo i Sprawiedliwość reaguje na potrzeby polskiej wsi, a wy się odwracaliście, plecami się odwracaliście. sto trzydzieści dni strajkowali rolnicy i premier ówczesnego rządu nie wyszedł do nich. I proszę Państwa, wy odpowiadacie za rynki rolne. Wy sprzedaliście za grosze polskie, proszę Państwa, zakłady przetwórcze. I jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie rządzić dalej, to proszę Państwa, odbuduje, odbuduje zakłady przetwórcze na polskiej wsi.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję za uwagę.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.